Siemanko ziomeczki, Emelus z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie szybki, bo będzie w nim tylko rozstrzygnięcie konkursu, który rozpocząłem w poprzednim odcinku. A do konkursu zgłosiły się cztery osoby, które teraz widzicie na tym kole. Więc zobaczmy sobie, która z nich będzie ze mną nagrywała. Będzie to Marcel Rutkowski, więc dobrze, Marcelu. Zgłoś się do mnie w komentarzach pod tym filmem i wtedy ustalimy, jak będziemy rozmawiać. Tak. Wiem, że ten odcinek będzie krótki, ale nie mam po prostu pomysłu, co mógłbym zrobić na równi z tym. No. Tak jeszcze na szybko. Ju- dzisiaj, kiedy ten odcinek wchodzi, czyli w środę, oficjalnie zaczynają się wakacje i kończy rok szkolny. Napiszcie w komentarzach, czy się cieszycie. A mi nie pozostało nic innego, jak się z wami pożegnać. Do zobaczenia. Cześć!